Więc tak, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Taerna, chociaż to nie jest kolejny odcinek, ponieważ to jest odcinek taki dodatkowy, informujący, raczej nie będziemy walczyć, informujący o tym, że no, został połączony S1 i S2. Pewnie niektórzy o tym wiedzą, no w sumie wszyscy o tym wiedzą, chyba że może ktoś jest na wakacjach, bo ja jadę, jak widać, jutro, więc nie będzie w następnym tygodniu odcinka. Powracam w piątek wieczorem, to nie dopiero w sobotę coś nagram. <clears throat> Ale chciałem właśnie pokazać, jak to wygląda po merge. Więc tak. W sumie nic się ciekawego nie zmieniło, bo nie dodali tej nowej umki dla Mosia. Tak, ja wbiłem level, pewnie widać po moich statkach, umkach, no statkach, tak. Mam też nowe EQ, czyli wekany i kupiłem ostatnio. W sumie nic się nie zmieniło u mnie. <clears throat> Akurat wezmę sobie tego questa na Ulesgara. Widzicie, Barty Alariu poprosił, Ech kazał mi przysłać każdego, kto się nada. Właśnie do czego? Dobra, to wzięliśmy prawdziwe kłamstwa, idź na piętro i tam coś mam zrobić. To zrobię później, nie będę tego robił na odcinku oczywiście. <clears throat> Też mi dopetruję. Aha, pozdrawiamy Sowace, mojego widza, <clears throat> więc go pozdrawiam. Chciał mi pomóc na lodowych stworach, ale nie, bo chciałem wejść do garnizonu i pokazać jeszcze od razu garnizon na odcinku, ale to może w innym po prostu. O, minuta, to będzie krótki odcinek, teraz mówię krótki, bardzo krótki. Nie wiem, czy nawet do 15 minut dojdę, pewnie jak się rozgadam, to dojdę nawet do 20. Ale no nieważne. <clears throat> Więc tak, merge zaczęło się o godzinie 22. Przed 22 tam niektórzy Zabijaka, Mat i Sasuke robili filmiki na temat żegnania się. Ja wyszedłem akurat 5 minut przed 22, ponieważ poszedłem do wieży i zgadnijcie, co było w wieży. W wieży był Champion All, ale że było 5 minut przed, no to nikt już go nie bił, no nie? No więc 5 minut przed byłem, potem już poszedłem. No i oni potem nagrywali te filmiki, tak, ale mnie już nie było. <clears throat> I myślałem, żeby nagrać taki pożegnalny, ale postanowiłem, niech sobie nagra to Saska, bo kto inny. I tak, merge trwało podobno od 22. Ja chyba czekałem do 3 rano, ale potem poszedłem spać, bo po prostu już nie mogłem wytrzymać. Ale podobno merge troszeczkę się opóźniło i tam po czwartej dopiero otworzono serwer. Ja biłem o godzinie chyba tak 12 i słuchajcie, no co było? Wiecie co było? Było jedno wielkie oro. Po prostu było jedno wielkie oro. I nic poza tym. <clears throat> Co więcej, każdy serwer będzie miał jakąś swoją nazwę. Teraz nie mówimy dlatego, żeby to, no tak, S3, S4 połączyli, to było S7. No ale jakby nasze połączyli, no to naprawdę nie ma co przedzielić, co odjąć, więc Nasz serwer <clears throat> od dziś nazywa się Larkas. Czyli nie wiem, Larkas, no taka nazwa nic mi nie przypominająca. Nie, przypomina mi nick Lorox. No, to mi właśnie przypomina. No teraz oczywiście pokażę, jak to wygląda. No tutaj są pewnie ci nowi gracze, bo ponieważ wiem, że jakieś oro tam się dzisiaj, bo oro jest, a to wiecie, no, przez cały tydzień, albo nawet 2 tygodnie. No bo S1 nie może tego przeżyć, że oni tutaj przyszli. No ale w sumie, słuchajcie, ja nic do tego nie mam. Jak się wszystko uspokoi, będzie pewnie można chodzić na więcej bossów i myślę, że będzie fajnie, no bo jednak wszyscy tak oro, oro, oro. No ale to bez sensu, bo i tak za 2-3 tygodnie będą wszyscy się ściskać, no. Więc ta próba siły jest bez sensu. No tak, tutaj się biją. Nie wiem, którzy są którzy, bo ja po prostu nawet na to nie patrzę. Po prostu ja to olewam, tak? Mam to w dupie. <clears throat> Tutaj są, leją się. W sumie na czatach to nie ma tak, że się coś tam kłócą. Tylko większość jest takich, no... Tutaj... Nie wiem, czy... Raczej... No. Widzicie, wszyscy... Raczej jest normalnie, tak? Na Aquę. Tutaj też odbiór, tutaj się też bawią. <clears throat> Więc tak, no tutaj w sumie nic się nie dzieje. Ceny chyba się zmniejszyły też. Chyba tylko ceny. No i dzisiaj święto, ktoś ze S2 dropnął epika z Lugusa i był to Gorthtar. Chyba dobrze to wymówiłem, Gorthtar. Na Barbarzyńce, więc gratulacje dla tego kogoś. Nie wiem, jaką miał. Ja go spotkałem przed chwilą, ale nie pamiętam, coś na A. Asam? Asan jakoś tak. Asam, Asan, jak przekręciłem, to przepraszam, ale po prostu <clears throat> jakoś tak ten. No bo wszyscy z muzyką nagrywają, to ja pomyślałem, że oczywiście nagram z głosem. Czy coś się jeszcze... No nie, w sumie wszedłem, biłem. Było jedynie oro i w sumie złapałem się tylko na ducha zamku bardzo szybko. I w sumie czy coś się działo? Raczej nie. No tylko się orali, tak? I coś tam pisali na czacie, ale teraz się uspokoili, widać. <clears throat> Oczywiście Merge opóźnił się o 2 dni, miał być we wtorek, a jest w czwartek. No niestety. I w sumie chyba nic ciekawego nim tak to nie dzieje, no bo tutaj się raczej nie bije. To znaczy, czy piona nie ma, no ktoś bije, no tak? On chyba jest ze 2. Chyba, ale nie jestem pewien. No tak, no to mu życzymy szczęścia, bo z niego to jest szansa 1 na milion, żeby coś dropnąć. Tak jak Epika. Więc powodzenia mu życzymy. Kłopoty same, ja tego nie będę teraz robił, bo mamy... Aha, 6 minut. Mógłbym zrobić, ale tutaj są trzy takie mini-eventy, czyli na Sany, czyli pojawiają się te stworki, trzeba je bić, potem pojawia się taki potwór, 11 KHP i trzeba go bić. Na orków jest najfajniejszy, bo najwięcej się dostaje, chyba ponad, za nie ponad 80k expa, albo 100 nawet. <clears throat> Co dalej? Co dalej?
I jest jeszcze na Coldów, ale dawno go nie było, może coś się im zepsuło. Oczywiście pozdrawiam całe S2, wszystkich, którzy mnie oglądają z S2 i całe S2. Tutaj oczywiście, aha, no tak, cicho, dobrze, no tak. Tak, tutaj dzieją się najpiękniejsze rzeczy. Łączę motyla, ten przed niechcący. Tutaj się dzieje. I oczywiście jest teraz stolik dla 110+, dlatego jest tu troszeczkę mniej ludzi. Ale o, wcześniej jak byłem, to tu wszystko było zawalone i się orali to strasznie. I w sumie powiem szczerze, że chciałem też się z nimi poorać, ale jak tam wbiłem, to tak pomyślałem sobie chwila. No dobra, jest Sasuke, ale i poznałem niektórych, ale mówię, to jest problem, bo ja nie wiem, którzy to którzy, nie? I trochę potem się tak tego pomyślałem, dobra, to nie. Aha, ja nie dlaczego, dlaczego z okularami ja jestem u mnie w pokoju tak sobie, nie? Bo z okularami dlatego, że słyszałem, że jak się no, patrzy się na komputer dużo, to się oczy trochę psują, więc pomyślałem, że i podobno tak w sumie jest, że jak się spojrzy przez okulary, to wtedy się tak bardzo nie niszczą, nie? No w sumie różnica nie jest za duża, trochę ciemniej. Tak, co jeszcze się zmieniło? W sumie ranking to niezbyt, tylko że mnie strasznie zepchało, no dlatego właśnie, że oni przyszli, nie? Zepchało mnie, bo byłem kiedyś chyba to, no byłem no tak samo, nie pamiętam w sumie. <clears throat> Jedna anomalia, spójrzcie na tego łucznika. Devon i Paskudna zawsze byli na pierwszej pozycji, spójrzcie na jego, wiecie jaki jest X na 140, nie? A tu spójrzcie na niego, 151 to nieważne, a on ma 179. Co oznacza, że gdy wbił 140, cały czas codziennie musiał expić, żeby być na tej pierwszej pozycji. Oni już go nie dogonią pewnie, bo on dalej będzie tu do przodu. Ale to gratulacje dla niego, w sumie to dobrze, no sobie ten. Ogólnie jest bardzo dużo 140, ale jak zauważyłem, to od nas było więcej 140 osób, bo u nich chyba było mniej 140 leveli. Jak tak zauważyłem, potem wbiłem, to mówię, kurde, nie, ich jest mniej. Jest ich dokładnie 50 chyba 3. Tak, są 53 140 poziomy, więc całkiem sporo. No i coś słyszałem, że niedługo mają co? Chyba łączyć, tak, wszystkie serwery, to już jakieś tam plany tam dalsze czytałem w 82 nawet blogu. I co jeszcze ma być? <clears throat> Chyba jeszcze mają być wyższy próg levelowy, ale to wolę nie. Tak, to ja sobie pewnie niedługo skończę. Wszedłem do garnizonu, tam mi wbije pewnie nawet. W sumie no to chciałem pokazać, jak wygląda merka, tak? No merka wygląda następująco, że po prostu wszyscy się na razie leją. Ale myślę, że to ustąpi, jak mówiłem wcześniej, wydaje mi się, że merka to będzie dobre posunięcie, bo tam chyba, nie wiem, wydaje mi się, że to będzie dobre posunięcie, tak, żeby się wszyscy poznali, a no, będą się kłócić, ale to spokojnie.
Co jeszcze? Czy ja tu z kimś pisałem ciekawym? Tak, pisałem z zabijaką, po powtórku, dokładnie. On mi też życzył powodzenia, no ale to jest turniej dla koksów, więc ja tam się nie mam co pokazywać. Idziemy wejść do garnizonu. Chyba że mi ktoś zaraz zora. Bo tu niestety tak jest. Niestety tak jest, że tutaj czasami się zdarza, że oni... Już dzisiaj miałem taką sytuację, zaatakowałem tego i uciekłem, bo sam byłem, ja sam trochę trudno zrobić. Wychodzę z walki, a jakiś ze z wami pisze oro. No ja mówię, słuchaj, potem oczywiście uciekłem, no bo jak to ja bym nie uciekł, ale pomyślałem sobie, no człowieku, no to się mówi do ludzi, no. Orasz bez powodu i ten. Więc dla mnie to w ogóle było bezsensowne. O, nie, ona jest S1, ale to ja po prostu mówię Larkas, tak, no bo to jest teraz Larkas i ja nie, po prostu moim zdaniem to dobrze, że zrobili tą mergę. I dla mnie nie ma czegoś takiego, że źle. Bardzo dobrze, moim zdaniem bardzo dobrze. O, to jest czysto. Nie. Dobra, no plan był, żeby tam wejść, ale ja tam dzisiaj nie wejdę, no bo widzicie, co się dzieje, więc nie wejdę tam dzisiaj nawet, nie ma takiej opcji. Oni tu biją to, ale to i tak nic nie da. Bo niestety ja tu nawet się nie prześlizgnę przez nich, tak? Nie prześlizgnę się nawet przez nich. Uż ty kurwo. Dobra. Ja się zabieram stąd, no bo niestety nie przejdę. Ale jakbym chciał, to i tak się nie uratuję tędy, no. Po prostu się nie uratuję i ten. Ja bym je zabił, ale na odcinku będzie trochę długo trwało. Chyba żeby mi tam poubijali trochę sporo, to bym się chętnie tam przeszedł, bo chętnie chciał wejść do garnizonu z wami, bo już raz byłem, jak mówiłem, widziałem Olma, ale tam i tak w garnizonie nic ciekawego dla mnie nie ma, bo robiłem już tego questa tam chyba od kapłana, ale źle zrobiłem w sumie dobrze, bo nie chcę robić questów, tylko chcę sobie kupić Diabolo i Centurion, więc to będzie mój następny plan. Co dalej? To można zwalić. No ja mu chcę bić level, ale to jest normalka. <clears throat> Aha, oczywiście po merge u nas na S1 chyba nic nie znikło z depozytów, od nich to nie wiem. Coś mi coś tam? Nie. Pewnie trzecia runda, tak. No tak, jak widzicie, no dużo, dużo, dużo ludzi coś sprzedaje. Pewnie też będzie więcej epików. No więc myślę, że to dobrze, tak? Myślę, że to bardzo dobrze. Dobra, sprawdzimy, jak tam się to rozegrało, bo ja chciałem tam wejść, ale chyba nie wejdę. Coś czuję, że dzisiaj to ja raczej tam nie ma dla mnie miejsca. Chyba że oni to poczyścili, ale idzie tam zanieczyszczony strasznie. Co, będzie nie orał? A niech nie ora. No proszę bardzo, oraj mnie. Chcesz? A bierz.
Pozdrawiamy Hidenobuku i Kabanik. A co tam? No jakbym to przeszedł, to bym... A nie, nie wszedłbym tam. Dobra, dzisiaj tam najwyżej nie wejdziemy. Deadbym tutaj gdzieś, ale ja sobie dedłem tam, żeby przejść, bo tam tak będą pewnie tygrysy, więc nie będę sobie tutaj dedał. Chociaż w sumie mogę, bo i tak dla mnie to wszystko jedno. Teraz dla mnie wszystko jedno. No kurde. Nie, nie będę cię bił teraz, bo... Sorry, że uciekam, jakby go ubił, ale z motylem zawsze jest pewniej. Zaraz sobie jakoś się ulotnię i po prostu pójdę gdzieś na odpoczynek. I skończymy odcinek. O, Saskę. Pozdrawiamy Saskę. Pewnie idzie na... Niech się przywita, ja sobie też pójdę na odpo, bo tutaj chyba jest najlepszy. Tak, to jest to. Odpocznę. I się stąd pewnie pożegnamy. Ja obrobię i film pewnie będzie szybko, więc akurat ten... Tak mi pisze Saskę pewnie. Ten. Nie wiem, co piszę, bo jest tak ciemno, że ja już prawie nic nie widzę, więc nie zdejmę pewnie. <clears throat> Niech się Sasuke nas przywita. Co? No nagrywa. Jaki to... Aj, no. No to się przywitaj. Nie. No to Sasuke myśli tylko o wędach, bo chce sobie złapać i dropnąć coś. Ja oczywiście rozumiemy go, ale z węda to chyba nic ciekawego nie ma. Nie, jest lawina. <laughs> Robią... Pewnie robią zdes na kasę i biją harpie, no nie? No bo nie wiem, po co tak latają. Może jest ten wenta i sobie to chodzi tak, ja bym wędę zaatakował, to i tak bym padł w pierwszej rundzie, przecież mam tylko 10 zręczności. Dobra, co więcej, słuchajcie, ja się z wami żegnam i na razie cześć do następnego odcinka, tak? No bo tak. Następny odcinek będzie z Raów dla petów, a potem następny będzie jeszcze, nie wiem z czego. Więc dzięki, cześć i na razie zapraszam do oglądania. No to narka.